Szanowni Państwo, w zasadzie przed chwilą usłyszeliśmy tło polityczne mojego wystąpienia, także pozwolę sobie pominąć szereg aspektów związanych z sytuacją polityczno-gospodarczą pierwszej dekady rządów komunistycznych. Otóż pierwsza dekada rządów komunistycznych na Mazowszu doczekała się wielu opracowań i kompendiów źródłowych, głównie za sprawą badaczy związanych m.in. z Akademią im. Aleksandra Gieysztora w Pułtusku. Mam tu na myśli m.in. badania profesora Krukowskiego, profesora Szeflika, profesora Szczepańskiego czy doktora Gmitruka z Muzeum Historii Ruchu Ludowego. Natomiast bazę źródłową do badanego okresu otwiera Archiwum Instytutu Pamięci Narodowej, Archiwum Akt Nowych, Archiwum Zakładu Ruchu Ludowego, czy też regionalne oddziały Archiwum Państwowego w Warszawie, mieszczące się w Pułtusku, Mławie, Otwocku i Milanówku. Pierwsza dekada rządów komunistycznych w Polsce wpłynęła w znacznym stopniu na przemiany wsi polskiej. Po zakończonych działaniach wojennych, które wyłoniły nowy układ geopolityczny w Europie i na świecie, państwa znajdujące się w orbicie wpływów Związku Sowieckiego czekały zmiany ustrojowe. Niewątpliwie transformacja ustrojowa skutkowała również przeobrażeniem gospodarki rolnej, również jeśli chodzi o te zmiany, one głównie za sprawą reformy rolnej miały miejsce. Oczywiście w przypadku północnego Mazowsza punktem wyjścia jest obraz tego regionu po zakończeniu działań wojennych. Otóż był to region, który bardzo ucierpiał w wyniku ofensywy zimowej w styczniu 1945 roku. Obszar północnego Mazowsza znalazł się w strefie działań wojennych prowadzonych w ramach ofensywy zimowej w styczniu 1945 roku. Dodatkowo na wymienionym terenie na linii Wisła-Bug-Narew w lipcu 1944 roku zatrzymały się działania wojenne. Tak ukształtowana linia czołowa zatrzymała się na okres ponad 5 miesięcy.
Główne działania taktyczne prowadzone na terytorium powiatów północnego Mazowsza spowodowały duże zniszczenia. Kierunki natarcia prowadzone przez Armię Czerwoną napotykały na silną obronę niemiecką, która zabezpieczała się przed oskrzydlaniem terenu Prus Wschodnich. Z racji rolniczego charakteru regionu pokaźne zniszczenia objęły tereny wiejskie. Największy odsetek zniszczonych zagród znajdował się w powiatach grójeckim i makowskim. W przygotowanym memoriale pomocy zniszczonym północnym powiatom województwa warszawskiego stwierdzano, że powiaty makowski, pułtuski, przasnyski i ostrołęcki to powiaty pustynne. Macie Państwo tabelę, która przedstawia obraz zniszczeń i jasno z niej wynika, że tak jak już wcześniej wspomniałem, największe zniszczenia miały miejsce w powiatach makowskim i grójeckim. W przypadku powiatu makowskiego przyczyną zniszczenia powiatu była linia obrony na przyczółku różańskim z racji utrzymywania się linii frontu przez ponad pół roku. W dniach od 20 do 23 listopada 1945 roku Inspekcja Komitetu Pomocy Powiatom Zniszczonym objeżdżała powiaty północnego Mazowsza. Następnie na podstawie zapamiętanych obrazów przedstawiciele Wojewódzkiej Rady Narodowej napisali: Podczas objazdu komisja stwierdziła tak znaczne zniszczenia, nędzę ludności, że o ogromie jej może mieć pojęcie tylko ten, który na własne oczy to widział. Osiedla prawie nie istnieją, ludzie mieszkają w bunkrach i ziemiankach, inwentarza gospodarskiego nie ma, pola w większości nieobsiane. Często są jeszcze zaminowane, a brak koni i sprzężaju też w dużej mierze wstrzymuje uprawę roli. Dzieci niedożywione, blade i anemiczne uczą się w szopie, a nauczyciel mieszka wespół z innymi w ziemiance. Poza innymi plagami będącymi wynikiem wojny, jak epidemie, wszawica i tym podobnie, daje się we znaki ludności ogromna plaga szczurów, które roją się po prostu w bunkrach, ziemiankach i rzucają się na ludzi. Także tak wyglądały tereny północnego Mazowsza po przejściu linii frontu. Mamy tu ruiny kościoła w Dzierżeninie. Był to jedyny obiekt, który w tej miejscowości ocalał. I to oczywiście w takim dosyć agonalnym stanie.
Oczywiście, jeśli chodzi o dokumentację fotograficzną, bardzo bogata dokumentacja fotograficzna znajduje się w archiwum Akt Nowych i te fotografie dają nam obraz zniszczeń wojennych po przejściu linii frontu w styczniu 1945 roku. Oczywiście, jak możemy się domyślać, najbardziej ucierpiała mazowiecka wieś. Stąd też porównując chociażby pogłowie koni, porównując rok 39 i 45, pogłowie koni zmniejszyło się trzykrotnie, pogłowie krów pięciokrotnie, trzody chlewnej aż dwunastokrotnie, natomiast pogłowie owiec aż trzykrotnie. Dodatkowym obciążeniem dla mazowieckiej wsi była sytuacja związana z przemarszem Armii Czerwonej. Oczywiście Armia Czerwona na północnym Mazowszu niestety od samego początku pozostawiała po sobie negatywne doświadczenia mazowieckich chłopów, gdyż po przejściu wojsk sowieckich były ogromne straty, chociażby w zniszczonych zasiewach, w rekwizycjach inwentarza żywego, w rekwizycjach zapasów zbóż i innych roślin. Również były bardzo wysokie straty w budynkach. Niejednokrotnie wojska niemieckie wycofujące się z tych terenów ograbiały miejscowych chłopów. Reszty dokonywały wojska sowieckie, które nie bacząc na wyczerpaną i zubożałą ludność, dokonywały rozbojów, gwałtów i kradzieży. W jednym z meldunków sytuacyjnych wytworzonych przez Samoobronę Społeczną, którą tworzyli byli żołnierze Armii Krajowej, czytamy: Wiosną i w początkach lata bieżącego roku przemaszerowały przez tereny powiatu liczne oddziały wojsk sowieckich. Oddziały te postępowaniem swym w czasie przemarszu i kwaterunku wzbudziły w miejscowym społeczeństwie uczucie nie tylko braku sympatii, ale i nienawiści. Kradzieże i gwałty, rabunki i zabójstwa to bardzo częste przejawy akcji wojsk sowieckich, które przeżyli wszyscy, a nawet tacy, którzy liczyli na możność i wielkoduszność Sowietów. Obecnie wojska sowieckie nie stacjonują w garnizonach.
W powiecie porozrzucanych jest kilka oddziałów technicznych. W Makowie stacjonuje powiatowe NKWD, złożone z około 30 ludzi. Jest ono ruchliwe i dość często kontroluje powiat. Teren powiatu odwiedzany jest przez zmotoryzowane jednostki NKWD. Kolejny meldunek sytuacyjny Samoobrony Społecznej z września donosi: W Ciechanowie stacjonują zarówno oddziały wojskowe sowieckie, jak i polskie. Stosunek ludności do wojska sowieckiego nieprzychylny, a nawet wrogi. Winę ponoszą całkowicie Sowieci, którzy postępowaniem swym na ten stosunek zarobili. W miesiącu sierpniu zaszedł na przedmieściu Ciechanowa następujący wypadek. Pewnej nocy kilku Sowietów napadło na dom jednego z gospodarzy, którego związali i zamknęli w budynku gospodarczym, a sami zrabowali ubranie, bieliznę i tym podobne z mieszkania, a pozostałe kobiety zgwałcili. Na drugi dzień uwolniony przez sąsiadów gospodarz poszedł zameldować o powyższym do komendy wojskowej. Skarga pozostała bez rezultatu, gdyż kazali mu wskazać winowajców. Na drugą noc wspomniani Sowieci ponownie przybyli do poszkodowanego gospodarza, zabili jego, a dom spalili. Po tej akcji winowajcy również nie zostali poszukiwani przez dowództwo sowieckie. Także z tych opisów wyłania się tragiczny obraz północno-mazowieckiej wsi, gdyż, tak jak wcześniej wspomniałem, w wyniku ofensywy styczniowej te wsie zostały zniszczone. Dodatkowo przemarsze armii sowieckiej, które trwały w zasadzie do kwietnia 1945 roku, dodatkowo zwielokrotniły skalę zniszczeń. Kolejnym procesem, który wydatnie wpłynął na zmianę struktury nie tylko agrarnej, ale i społecznej północno-mazowieckiej wsi, była reforma rolna. Tak jak już wcześniej słyszeliśmy, ta reforma w zasadzie miała być kontynuacją przedwojennej reformy, która, jak oczywiście ustalono, nie dokończyła zmian strukturalnych polskiej wsi. Oczywiście sposób przeprowadzenia reformy rolnej też wzbudzał szereg uwag i szereg kontrowersji. Podam przykład wspomnień jednego z mieszkańców północnego Mazowsza, który Tak to opisał. W 1945 roku ziściły się marzenia parobków dworskich. Reforma rolna ruszyła. Wraz z niewdzięcznymi chodzili po polach ich przyszli posiadacze. Ludzie ci bardzo dobrze orientowali się w jakości podworskich gruntów. Sami z dziada pradziada ją uprawiali. Rychło rozpoczęły się spary i kłótnie, gdzie i komu ma przypaść jego działka. Próbowano losowania, ale nie wszyscy się na to godzili, a szczególnie, jak się później okazało, członkowie ujawnionej komórki PPR. Uznali oni, że jako zwolennicy nowych porządków mają prawo do lepszych kawałków gruntu. W czasie reformy ujawniły się co najmniej dwie postawy wśród obdarowanych ziemią. Jedni brali ją z wielką ochotą, inni z niedowierzaniem, zakłopotani, bo państwa, a nawet z obawą, bo może przyjdzie ją zwracać. Na slajdzie widzimy mapę województwa warszawskiego i strukturę nadziałów w wyniku reformy rolnej. I chciałbym zwrócić uwagę na powiaty, w których te nadziały były największe i również dla kontrastu najmniejsze. Oczywiście jeśli chodzi o powiat ostrołęcki czy powiaty makowskie, były to powiaty typowo rolnicze o rozdrobnionej strukturze agrarnej. W powiecie ostrołęckim, głównie w jego północnej części, na obszarze Kurpiowszczyzny, już przed wojną były karłowate gospodarstwa, także liczba majątków ziemskich w zasadzie była niewielka. W przeciwieństwie do powiatu ciechanowskiego, płockiego czy płońskiego, gdzie ta struktura wyglądała odmiennie. I tak jak już przedstawiała mapa, najwięcej majątków rozparcelowano w powiecie ciechanowskim, mławskim. No oczywiście powiat makowski i ostrołęcki był w zasadzie na końcu tej puli. Także liczba majątków była tam bardzo mała i stąd też reforma nie była przeprowadzana z taką intensywnością, jak chociażby w południowo-zachodniej części województwa warszawskiego.
Oczywiście, jeśli chodzi o kolejny proces, który dotknął nie tylko północne Mazowsze, ale również cały obszar kraju, była to kolektywizacja. Kolektywizacja rolnictwa w zasadzie na terenach mazowieckich skazana była od razu na niepowodzenie. Dlaczego? Dlatego, że stosunki własnościowe wyglądały odmiennie na Mazowszu, aniżeli chociażby na terenach przyłączonych do Polski po II wojnie światowej, jak na przykład Warmii i Mazurach, Pomorzu Zachodnim czy Dolnym Śląsku, gdzie nie było tradycji dziedziczenia gospodarstw przez Polaków z racji tej, że te ziemie były zasiedlane po II wojnie światowej przez nowo przybyłych. Oczywiście, jeśli chodzi o dawnych ziemian, niestety sposób ich traktowania też pozostawiał wiele do życzenia. Jak wspominał chociażby Eugeniusz Kłoczowski z majątku, ziemianin z majątku Bogdany Wielkie, przypadkowo znalazł się wśród fornali z byłego majątku w Polsce i po spożyciu pewnej ilości bimbru byli pracownicy majątku zdobyli się na szczerość we wzajemnych rozmowach, analizując minione tygodnie wprowadzania reformy rolnej. Także jasno z tego opisu wynika obraz taki, że nawet ci, którzy wcześniej brali udział w reformie, prawda, byli przeciwni temu procesowi, ponieważ było im szkoda swoich byłych dziedziców. Zanim przejdę do... Tak, i jeśli chodzi o kolektywizację, też chciałbym zwrócić uwagę, iż kolektywizacja na północnym Mazowszu, pomimo tego, że spółdzielni było począwszy od 1949 roku, ta liczba spółdzielni wzrastała, natomiast nie była tak wielka jak na terenach przyłączonych do Polski. I oczywiście Najwięcej spółdzielni tworzono w takich powiatach jak Ciechanów czy Mława, czyli tam, gdzie też reforma rolna była przeprowadzana z dużą intensywnością, duży obszar ziemi był rozparcelowany, natomiast te resztki ziemi, które były zabierane z majątków, były też przeznaczane na cele związane z kolektywizacją rolnictwa. Oczywiście kolektywizacja była skazana na niepowodzenie ze względu na podejście chłopów, którzy byli też zmuszani do wstępowania do spółdzielni. I pragnę też podkreślić, że plony w spółdzielniach produkcyjnych były znacznie niższe aniżeli w gospodarstwach indywidualnych czy nawet w państwowych gospodarstwach rolnych, gdyż przykładowo zbiory ziemniaków najwyższe były w gospodarstwach indywidualnych i wynosiły 119 kwintali z hektara, w spółdzielniach 95 kwintali z hektara, a w PGR-ach 94 kwintale z hektara. Jeśli chodzi o plon buraków cukrowych, sytuacja wyglądała podobnie, z korzyścią dla indywidualnego rolnictwa i wynosiły odpowiednio gospodarstwa indywidualne 199 kwintali z hektara, spółdzielnie produkcyjne 158 i PGR-y 151. Pomimo że uprawy zbóż były zbliżone, to jednak należy podkreślić, że spółdzielnie były doinwestowywane przez państwo, natomiast w przypadku gospodarstw indywidualnych jednak były poważne zaniedbania, jeśli chodzi o inwestycje w sektor prywatny. Dane nie pozostawiały złudzeń, że taki rodzaj gospodarowania był mało efektywny i publiczne środki finansowe inwestowane na jego rozwój są marnotrawione. Dlatego też stało się jasne, że taka sytuacja nie może trwać w nieskończoność. Coraz częściej słychać było krytyczne głosy mówiące o konieczności zaprzestania dyskryminacji indywidualnego rolnictwa, które na każdym polu wykazywało większą dynamikę gospodarowania. O niepowodzeniu idei kolektywizacji dowiadujemy się również z jednego z wydawnictw partyjnych, w którym napisano: Spółdzielnie produkcyjne, które w 1955 roku dzieliły dochód, zajmowały w kraju 8,6 użytków rolnych, natomiast ich udział w produkcji globalnej wynosił 7,7%. Przeliczając wartość produktu globalnego na 1 hektar użytków rolnych przypadało, że gospodarstwa rolne wyprodukowały go za 621 zł, zaś spółdzielnie produkcyjne jedynie za 517 zł. I to pomimo wcale niemałej pomocy państwa. Wystarczy powiedzieć, że w latach 1952-55 państwo udzieliło spółdzielniom produkcyjnym tylko w gotówce pomocy w różnych formach na sumę około 4 miliardów złotych. Do tego przydziały nawozów sztucznych, ekipy pomocy i tym podobne. Rok 56 okazał się przełomowy dla spółdzielczości produkcyjnej. O ile jeszcze w styczniu tegoż roku liczba spółdzielni wynosiła 9975, o tyle w grudniu już tylko 1534, co stanowiło 15,4%. Województwo warszawskie nie przeżyło tak kolosalnego spadku, gdyż na ogólną liczbę w styczniu 56 roku w ilości 390 spółdzielni w grudniu działało jeszcze 141, co stanowiło ponad 36%, czyli powyżej średniej krajowej. Jeśli chodzi o obraz gospodarczy północnego Mazowsza, trzeba też nadmienić, iż na Mazowszu przed wojną były bardzo silne wpływy endeckie, dlatego też chłopi mazowieccy czynnie współpracowali z podziemiem niepodległościowym i czynnie opierali się przeciw sowietyzacji Polski. Jeśli chodzi o stronnictwa polityczne, które odgrywały pierwszoplanową rolę, było to niewątpliwie Polskie Stronnictwo Ludowe Stanisława Mikołajczyka, gdyż według wszelkich szacunków na terenie północnego Mazowsza niemalże w każdym powiecie było około 1000, nawet ponad 1000 sympatyków Polskiego Stronnictwa, członków i sympatyków Polskiego Stronnictwa Ludowego. Oczywiście też chłopi opłacili to szykanami ze strony głównie funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego, gdyż te represje w stosunku do chłopów wzmogły się w okresie poprzedzającym wybory do Sejmu, które odbyły się 19 stycznia 1947 roku. Według obliczeń Na terenie północnego Mazowsza ponad 600 członków i sympatyków Polskiego Stronnictwa Ludowego zostało aresztowanych. Ponadto, jeśli chodzi o listę Polskiego Stronnictwa Ludowego Stanisław Mikołajczyk, ta lista została unieważniona. Została unieważniona przez Państwową Komisję Wyborczą. Dopatrywano się szeregu uchybień formalnych, natomiast główną przyczyną, rzeczywistą przyczyną były wpływy ludowców na tym terenie. Podsumowując, zmiany gospodarcze i polityczne wprowadzone po II wojnie światowej nie sprzyjały poprawie losu polskich chłopów. Priorytetem dla władzy było wspieranie sektora spółdzielczego oraz państwowych gospodarstw rolnych. Dodatkowo stopień drenażu ekonomicznego polskiej wsi sukcesywnie wzrastał. Przejawiało się to m.in. w sposobie naliczania podatku gruntowego jako podatku progresywnego, którego podstawę określały nie dochody gospodarstwa, a klasa ziemi i jego położenie geograficzne. Dodatkowo obciążano chłopów kosztami elektryfikacji. Również chłopi byli zobowiązani płacić za dostawy, które otrzymali w ramach UNRRA, a także wprowadzono obowiązkowe dostawy zboża. Także sukcesywnie to doprowadzało do pauperyzacji polskiej wsi i niestety stosunki gospodarcze znacznie się różniły między chociażby gospodarką spółdzielczą a gospodarką indywidualną, ponieważ nakład inwestycyjny był nieporównywalnie większy. Także główny front inwestycyjny kierowano w państwowy i spółdzielczy sektor rolniczy, zaniedbując przez to rolnictwo indywidualne. Oczywiście omawiając obszar północnego Mazowsza, nie sposób też pominąć takich zjawisk jak walka z analfabetyzmem, gdyż obszar głównie północnej części obszaru północnego Mazowsza posiadał bardzo duży odsetek osób nie piszących, nie czytających. Niemniej jednak oficjalnie mówiło się o sukcesie walki z analfabetyzmem, natomiast tak czy inaczej ta walka nie zakończyła się sukcesem, tego problemu nie zlikwidowano i oczywiście była to, jak twierdzono, pozostałość po rządach sanacji, natomiast nie do końca należy się z tym zgadzać, ponieważ analfabetyzm był likwidowany już w dwudziestoleciu międzywojennym, natomiast władza komunistyczna postawiła sobie za główny cel propagandowy, aby analfabetyzm ostatecznie zlikwidować. Oczywiście szereg innych problemów związanych z zrzeszaniem się, z działalnością partii politycznych wymagałby dodatkowego omówienia. Niemniej jednak chciałbym, aby Państwo zwrócili uwagę na niekorzystną sytuację startową tego regionu, ponieważ śmiem twierdzić, że obszar niektórych powiatów północno-mazowieckich w zasadzie do dnia dzisiejszego nie jest w stanie dźwignąć się z tej traumy roku 45, roku 44 i te działania, myślę, że w znacznym stopniu zdeterminowały zapaść gospodarczą kolejnych dekad w PRL-u i dalej. Dziękuję bardzo.